Dzisiaj rozpoczynamy nowy cykl programów przybliżających pracę dzielnicowych Straży Miejskiej w Lublinie. Powiemy o problemach, z jakimi się spotykamy w codziennej służbie oraz jak się z nimi skontaktować. Zapraszam. Jesteśmy dzisiaj w dzielnicy Abramowice, a ze mną jest...
Starszy inspektor Stanisław Jakubowski.
Panie inspektorze, no jest to dzielnica peryferyjna, ale na pewno nie bez problemów.
Na pewno problemy są tak jak na każdej dzielnicy, może nieco inne niż w Śródmieściu, natomiast mieszkańcy mają wiele spraw, które zgłaszają, nie tylko bezpośrednio do dyżurnego, ale również bezpośrednio do mnie. Mój telefon służbowy jest ogólnie znany, jest dostępny w internecie, na stronie internetowej Straży Miejskiej. I problemy są od spożywania alkoholu poprzez podpalania.
No właśnie, zacznijmy od alkoholu. Gdzie najczęściej mm, mieszkańcy zgłaszają problem z tym no, niezbyt y, eleganckim spożywaniem alkoholu w miejscach publicznych?
W tej dzielnicy najczęściej spożywanie odbywa się przy sklepach spożywczych oraz na przystankach autobusowych.
I przy stacji trafo.
I przy stacji trafo jak najbardziej.
To częste miejsce spotkań młodzieży szczególnie.
Młodzieży, szczególnie w godzinach wieczornych, no i tam nie tylko odbywa się spożywanie, ale też i malowanie graffiti i, i, i podobne historie. No i zakłócanie ciszy nocnej.
A czy...
I
I tak dalej. A czy jest problem z nielegalnymi wysypiskami śmieci?
tak, jak najbardziej. Tutaj w tej dzielnicy dziesięć lat temu, jak, jak objęliśmy tą dzielnicę jakąś opieką, w lesie, w pobliskim lesie w Abramowicach była, były bardzo duże wysypiska śmieci. Tam znajdują się jeszcze po wojnie transzeje, wykopane takie głębokie rowy i w te, te rowy były zasypywane odpadami różnymi, no, pochodzącymi <clears throat> z gospodarstw, nie tylko komunalnymi śmieciami, ale również innymi, typu nawozy jakieś nie, nieużyte i tak dalej.
I to wszystko zostało wysprzątane.
Tak, w tej chwili już długo to trwało, bo, bo w lesie nie ma, nie ma płotów, nie ma ogrodzeń, trzeba było działki, jest bardzo dużo działek prywatnych i te trzeba było znaleźć właścicieli, przeprowadzić rozmowy i, i wyegzekwować e, oczyszczenie tego terenu.
A co jest w przypadku, kiedy nie można namierzyć właściciela, a teren jest brudny? Podobno korzystacie z pomocy skazanych.
Tak, jak najbardziej. Zakład karny czy areszt lubelski bardzo nam pomaga od wielu, wielu lat.
Za, tam, tam gdzie, gdzie są problemy z posprzątaniem przez miasto, to nasi tutaj pomocnicy z aresztu wykonują to doskonale, bardzo szybko i, i oczywiście miasto odbiera te, te, te odpady, potem nie ma z tym problemu.
A czy jest problem z niewłaściwie zaparkowanymi samochodami lub porzuconymi wrakami?
Tak, jak najbardziej. Pojazdy często są parkowane na terenach miejskich, na trawnikach, co jest oczywiście wykroczeniem i jest to zabronione, niszczenie, uszkadzanie roślinności. Natomiast wraki, wraki pojawiają się w różnych miejscach, czasami na skutek nieużywania, nieużytkowania. Miejscowi chuligani, załóżmy, wybijają szyby, przebijają koła, opony. I, ale jeżeli pojazd ma jakieś tam tablice rejestracyjne czy, czy, czy inne jakieś informacje wewnątrz, bo często te auta są otwarte, to, to docieramy do, do właścicieli i oczywiście w trybie pilnym, krótkoterminowym pojazdy są zabierane.
Czy często nakładacie mandaty karne na, na mieszkańców dzielnicy, czy raczej staracie się do nich przemawiać, prosić, apelować?
Znaczy, praca dzielnicowego wymaga tego, żeby nie być tak restrykcyjnym, jak, jak by się powinno. Bardzo często praca ta polega na rozmowie, na, na tłumaczeniu, na wykazaniu więcej empatii w stosunku do, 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 do mieszkańców, z tego względu, żeby ta współpraca się po prostu układała.
A czy zdarza się panu na przykład mieć prośbę o pomoc osobie starszej, zrobić zakupy albo coś drobnego w domu pomóc jej zrobić?
To znaczy, no, takie przypadki są rzadkie, natomiast y, wtedy służymy bardziej radą, bo y, tak jak mówię, w moim przypadku y, ja mam kilka dzielnic, w związku z tym nie mogę się skupić na, na takich y, doraźnych pomocach, natomiast służę bardzo chętnie y, radą, y, w ten sposób pomagam, gdzie do kogo dotrzeć, czy do MOPR-u, czy do, do jakiejś innej organizacji, y, która taką pomoc udzieli.
Mhm. Dziękuję panu serdecznie za rozmowę i życzę spokojnej służby.
Bardzo dziękuję.